Witam serdecznie na konferencji prasowej dotyczącej cybernetycznej ochrony seniorów i uczniów w Zamościu. Jest z nami wiceminister sprawiedliwości doktor Marcin Romanowski, inicjator, twórca powstania Centrum Cyberbezpieczeństwa i dyrektor Centrum Cyberbezpieczeństwa Jan Kostrzewa. Bardzo proszę, panie ministrze.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, bezpieczeństwo to podstawowa funkcja działania państwa. Zapewnienie bezpieczeństwa to podstawowe za- zadanie rządu. Rząd Zjednoczonej Prawicy podchodzi do tego zadania z pełną odpowiedzialnością. Elementem bezpieczeństwa jest zabezpieczenie bezpieczeństwa cybernetycznego. W obszarze wymiaru sprawiedliwości tę funkcję wypełnia właśnie Centrum Cyberbezpieczeństwa w Zamościu, które funkcjonuje i które działa, zapewniając ochronę informatycznych systemów całego wymiaru sprawiedliwości na terenie całej Polski. Informatyzacja wymiaru sprawiedliwości, to, że ta rzeczywistość sądowa, prokuratur, zakładów karnych coraz bardziej odbywa się w rzeczywistości wirtualnej, pociąga za sobą również właśnie te zagrożenia, na które Centrum Cyberbezpieczeństwa odpowiada. Odbywają się tutaj dyżury S O C dwudziestoczterogodzinne, to jest związane chociażby z dodatkowymi zagrożeniami związanymi z wojną na Ukrainie i podwyższonym stopniem zagrożenia w cyberprzestrzeni, testy penetracyjne budowanych i istniejących centralnych systemów sądowych i obsługi administracyjnej sądów, również secure boxy, czyli zapewnienie bezpieczeństwa w zakresie wpływania nośników do, do instytucji sądowych czy prokuratur, ale również szkolenia. I oprócz tych szkoleń, które odbywają się właśnie dla instytucji publicznych, dla instytucji również wymiaru sprawiedliwości, Centrum Cyberbezpieczeństwa pełni ważną funkcję społeczną tutaj w Zamościu, w całym regionie i dzisiaj mamy przyjemność podsumować, podsumować projekt pilotażowy szkoleń dla seniorów. To jest grupa społeczna, która no, w sposób szczególny i specyficzny wystawiona jest na zagrożenia w obszarze internetu. Pokolenie osób, które jeszcze nie wychowało się w rzeczywistości wirtualnej od samego początku, ale jest bardzo aktywne i ochrona właśnie seniorów, uwrażliwienie ich na wyłudzanie danych, wyłudzanie środków pieniężnych przez fałszywe przelewy, też przemoc w internecie, stalking. To są wszystko te rzeczywistości, które istnieją w sieci i które dotykają osoby starsze. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję Centrum Cyberbezpieczeństwa, że ten program pilotażowy się odbył. Odbyło się dziesięć spotkań, ponad dwieście seniorów zostało przeszkolonych tutaj z Zamościa i okolic. Myślę, że będziemy kontynuować ten program w przyszłości, bo zainteresowanie i bardzo pozytywne oceny tego, tych szkoleń, tych kursów na pewno zachęcają nas do, do tego. Natomiast dzisiaj odbyło się już pierwsze szkolenie dla dzieci, młodzieży z Zamojskiego Katolika i to jest start kolejnej inicjatywy, mianowicie Cyberbezpieczny Uczeń. W pewnym sensie takim asumptem do, do tych działań było zabójstwo Eryka w Zamościu, też wiele innych zdarzeń, które w ostatnich tygodniach, dniach wręcz były publikowane, o których informowały media, chociażby nagranie z Białej Podlaskiej, czy z Pruszkowa, czy ze Śląska, pokazuje, że problem istnieje. Problem istnieje związany właśnie z przemocą wśród młodych ludzi w stosunku do, do uczniów, dzieci, młodzieży. Ta przemoc istnieje w rzeczywistości realnej i tutaj w Zamościu bardzo mocno to przeżyliśmy w związku z zabójstwem Eryka, ale też również ta przemoc, która właśnie odbywa się w, w rzeczywistości realnej, ona bardzo często, i ten przypadek z Zamościa pokazał to również, ma bardzo często również swoje źródła właśnie w rzeczywistości wirtualnej, w tej przemocy, która ma miejsce w sieci, prezentacja tej, tej przemocy, ale też kwestie związane chociażby z zabezpieczeniem metadanych, żebyśmy nie publikowali wszystkiego o sobie w internecie, bo to może być również przesłanką, pomocą dla przestępców, aby, aby, aby nas okraść, czy właśnie zastosować przemoc. Więc bardzo ważne, żeby młodzi ludzie szkolili się, żeby wiedzieli, jak chronić siebie, jak chronić swoich kolegów, swoje rodzeństwo, w związku z tą przecież oczywistą i bardzo często bardzo potrzebną i przydatną aktywności, aktywnością w sieci. Ale jest ta rzeczywistość wirtualna daje nam wiele, wiele profitów, wiele, wiele pomaga w codziennym życiu, ale stwarza właśnie również te zagrożenia i przed tymi zagrożeniami chcemy ostrzegać młodych ludzi, żeby, żeby czuli się bezpieczniejsi, żeby bezpieczniej mogli przebywać w rzeczywistości wirtualnej i w niej działać. Te, te zajęcia będą również kierowane do rodziców. Jest ważne, żeby rodzice też zdawali sobie sprawę, z jakimi zagrożeniami młodzi ludzie spotykają się w rzeczywistości wirtualnej. Także to najbliższe Działania tutaj w Zamościu, w, w regionie społeczne o charakterze społecznym, bezpłatne szkolenia dla uczniów, bezpieczeństwo w sieci, tak aby właśnie każdy ojciec, każda matka mieli tę świadomość i poczucie, że polskie państwo robi wszystko, aby ich dzieci miały zapewnione to bezpieczeństwo, zarówno w tej rzeczywistości wirtualnej, realnej, kiedy, kiedy idą do szkoły na zajęcia sportowe, czy przebywają poza do, domem, ale również właśnie w tej rzeczywistości wirtualnej, gdzie te zagrożenia również istnieją i przekładają się na potencjalne, potencjalną przestępczość. Także bardzo też proszę pana dyrektora Jana Kostrzewę o więcej szczegółów, jeżeli chodzi o działalność Centrum Cyberbezpieczeństwa, a także na temat tego zakończonego pilotażu i, i kolejnych działań.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim, tak jak minister zauważył, Centrum Cyberbezpieczeństwa jest powołane do chronienia centralnych systemów w resorcie sprawiedliwości, ale jest taka mądrość, że łańcuch jest tak słaby jak jego najsłabsze ogniwo, tak słaby jak każde ogniwo i to w cyberbezpieczeństwie sprawdza się wyjątkowo, ponieważ bardzo dużo ataków w cyberbezpieczeństwie nie ma miejsca na centralne systemy, ale ma miejsce na zwykłych ludzi, zwykłych obywateli, a dopiero za ich pośrednictwem dalej na te systemy. Dlatego Centrum Cyberbezpieczeństwa z inicjatywy ministra Romanowskiego uruchomiło program Cyberbezpieczny Senior. Szczególnie seniorzy są zagrożeni właśnie atakami hakerskimi. Istnieje takie przekonanie, że jeżeli nie interesuję się informatyką, nie znam się na cyberbezpieczeństwie, może nawet nie mam smartfona, to jestem bezpieczny. Niestety jest to bardzo błędne przekonanie, ponieważ tak jak nieznajomość prawa nie zwalnia z jego przestrzegania, tak nieznajomość cyberbezpieczeństwa naraża nas na atak hakerski w sposób zdecydowany. I teraz hakerzy, znając otwartość seniorów, upodobali sobie tą grupę i częstym atakiem jest na przykład S M S z prośbą o dopłacenie czterdziestu groszy do przesyłki, nadpłata z, związana z prądem. Często hakerzy wykorzystują jakieś zdarzenia lokalne, to znaczy właśnie na przykład pandemię COVID dziewiętnaście, huragan czy wzrost cen prądu, cokolwiek, co może spowodować, że my uwierzymy, że faktycznie musimy kliknąć w ten link, faktycznie musimy dopłacić, faktycznie musimy pójść za głosem tej wiadomości i będzie to miało opłakane skutki dla naszego portfela, mówiąc w skrócie, ponieważ nie chodzi o kradzież złotówki czy czterdziestu groszy, tylko zazwyczaj o ustanowienie stałego zaufanego odbiorcy, czyli kradzież wszystkich naszych środków na to właśnie konto hakera, a następnie one są wymieniane na kryptowaluty i lokalizacja hakera jest bardzo trudna. Żeby przestrzec seniorów między innymi przed tym zagrożeniem, ale przed również wieloma, wieloma innymi, uruchomiliśmy program Cyberbezpieczny Senior. dziesięć, odbyło się dziesięć szkoleń tutaj fizycznie w biurze Centrum Cyberbezpieczeństwa Rynek Solny jeden. Chociaż jest, żyjemy w, w świecie zdalnej pracy, w świecie, gdzie wiele rzeczy da się zrobić zdalnie, to nasze szkolenia odbywają się tutaj stacjonarnie, a to dlatego, że pokazujemy bardzo wiele fizycznych, realnych, namacalnych narzędzi hakerskich, tak żeby uświadomić, czym przeciwnik jakby się posługuje i czego my ma, powinniśmy się obawiać. Pokazujemy spreparowane pendrive'y, które zawierają wirusy, pokazujemy prawdziwe wirusy, które na przykład podczas kopiowania numeru konta podmieniają ten numer konta na numer konta hakera. Pokazujemy atak tak zwany man in the middle, czyli, łączy, czyli fałszywa sieć Wi-Fi, która wydaje nam się bezpieczna. Łączymy się na przykład w restauracji z niezaufaną siecią albo w hotelu, okazuje się, że to jest sieć hakera i w ten sposób on może zdobyć o nas dodatkowe informacje. Pokazujemy klawiaturę, która ma włączonego tak zwanego keyloggera, czyli każdy przycisk, który my klikamy na klawiaturze, idzie równolegle w komunikacji do hakera. Bardzo dużo przedmiotów, narzędzi hakerskich pokazujemy na tych prezentacjach po to, żeby uświadomić, jak duże jest to zagrożenie i jakim faktycznie narzędziami ci przestępcy są w stanie przeciwko nam użyć. Natomiast istnieje również zupełnie odrębny aspekt zagrożenia, to znaczy nie aspekt techniczny, że ktoś ukradnie nam nasze pieniądze, tylko aspekt społeczny. Seniorzy mogą nawet nie wiedzieć o tym, że wnuczek, będąc u nich w domu, będąc u nich w pokoju, a nawet siedząc z nimi przy obiedzie, jest równocześnie w tej samej chwili atakowany przez rówieśników. Złość z jakimiś groźbami, szantażami, mową nienawiści i tak dalej, i tak dalej. To, co kiedyś, takie negatywne tendencje społeczne, które kiedyś kończyły się wraz z zamknięciem szkoły czy zamknięciem lekcji, dzisiaj przenoszone są aż do domu. Statystyki są przerażające. Można tylko wspomnieć o tym, że o sto procent wzrosła liczba prób samobójczych wśród młodzieży w ciągu zaledwie roku. Jest to, a prawdopodobnie przyczyną tego właśnie jest no, użycie nowoczesnych mediów jako broni między rówieśnikami względem siebie lub między jakimiś dorosłymi osobami, które atakują na przykład podczas sextingu tą młodzież. I teraz, żeby przeciwdziałać z kolei temu zupełnie innemu zagrożeniu, zagrożeniu na płaszczyźnie społecznej, otworzyliśmy cykl szkoleń Cyberbezpieczna, Cyberbezpieczny Uczeń. I jest to cykl szkoleń poświęcony właśnie osobom młodym, które dopiero wchodzą w życie dorosłe i chociaż korzystają i znają te media, to często zbyt ufnie publikują na przykład swoje dane, nie wiedząc, że nieświadomie publikują również metadane, to znaczy lokali- wysyłają zdjęcie, a nie wiedzą, że wraz z tym zdjęciem dają lokalizację, dają czas wykonania i tak dalej. Czasami zbyt naiwnie publikują coś na Facebooku, nie sprawdzą, że post jest publiczny, no i w tym momencie skupiają na sobie uwagę osób zupełnie obcych, które może są zainteresowane właśnie młodymi osobami. Jest to bardzo negatywny trend, któremu trzeba przeciwdziałać. Dzisiaj jestem po pierwszym szkoleniu w szkole podstawowej imienia Ojca Pio, oczywiście w Zamościu. I to jest dopiero podpisaniu listu intencyjnego i to jest dopiero pierwsze szkolenie z całej serii szkoleń, która, mam nadzieję, rozleje się szerokim falą po całej, po całym regionie. Zapraszam oprócz tych dyrektorów, którzy już podpisali z nami chęć wykonania takich szkoleń, no to zapraszam wszystkich pozostałych do zgłaszania się do Centrum Cyberbezpieczeństwa. My nieodpłatnie przyjedziemy i zorganizujemy szkolenie dla młodzieży. Dziękuję.
Są może jakieś pytania?
Skoro ten, przepraszam, skoro ten projekt dla seniorów był pilotażowy, to co dalej?
Projekt pilotażowy, tak jak mówiliśmy, Centrum Cyberbezpieczeństwa no, jest jednostką, której podstawowym zadaniem jest jednak zapewnienie cyberbezpieczeństwa dla całego państwa w obszarze wymiaru sprawiedliwości i to jest oczywiście zadanie bardzo ważne. Myślę, że ważne jest też to, że, że właśnie to serce cyberbezpieczeństwa bije w Zamościu. To jest również ważne, że tutaj w naszym regionie Zostają i podatki, które Centrum Cyberbezpieczeństwa płaci, jest instytucją gospodarki budżetowej i jednocześnie tutaj młodzi ludzie mogą mieć znacznie większą dostępność do staży, szkoleń, zatrudnienia. Zależy nam na tym, żeby właśnie tutaj w regionie rozwijało się Centrum Cyberbezpieczeństwa, bo również właśnie jako centrum kompetencji, ale też odpowiedzialności społecznej i, i te szkolenia dla seniorów, pilotaż właśnie jest tym wymiarem zaangażowania społecznego w naszym regionie. Program pilotażowy, sprawdziliśmy, jakie są potrzeby, jakie, jakie jest zainteresowanie. No, można rzeczywiście przyznać, że potrzeby i zainteresowanie jest bardzo duże. Na pewno będziemy w przyszłości kontynuować te, te działania, natomiast teraz w związku z tymi wydarzeniami, no, zabójstwem Eryka w Zamościu, innymi informacjami o innych zdarzeniach związanych z pobiciem, z, z przemocą w stosunku do, do młodzieży, zdecydowaliśmy, że, że potrzeba chwili jest taka, żeby teraz skupić wszystkie siły na młodzieży, na, na dzieciach, na młodzieży, aby młodym ludziom uświadomić te zagrożenia i zapewnić im to bezpieczeństwo. No, takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. To zdanie, które padło ponad czterysta te, lat temu tutaj, sto pięćdziesiąt metrów stąd, jest nadal aktualne i, i to jest właśnie ten wymiar aktualności, o którym mówimy. To, to wychowanie, te wzorce kulturowe, czy właśnie antykulturowe, które w rzeczywistości wirtualnej się pojawiają, chociażby w postaci freak fightingu, no to, to, to jest coś, co potem skutkuje właśnie pobiciami, czy wręcz zabójstwami w rzeczywistości wirtualnej. Takie jest moje zdanie i myślę, że to zdanie podziela wielu wiktymologów, wielu kryminologów i dlatego właśnie jest tak ważne, żeby skierować naszą uwagę do młodych ludzi, aby, aby uświadamiać im, że, że to, co się dzieje w rzeczywistości wirtualnej, to, co oni obserwują, to, co oni robią, ma swoje konsekwencje, ma swoje konsekwencje również w rzeczywistości realnej, więc żeby nie podejmowali działań, które z jednej strony mogą być Uznane za, za, za działanie nielegalne, szkodliwe, tak? Chociażby jak nękanie kogoś w sieci. Uświadomienie właśnie tego, że za to grozi odpowiedzialność karna, ale przede wszystkim uświadomienie młodym ludziom, że wystawiają się na wiele zagrożeń w rzeczywistości wirtualnej, takie właśnie jak udostępnianie danych, informacji o sobie, zupełnie często, o sobie, często zupełnie nieświadomie i wiele, wiele innych zagrożeń. Uważamy, że to jest ważne, to jest ta potrzeba chwili, na którą jako instytucja publiczna chcemy odpowiedzieć. Chcemy, żeby właśnie rodzice, ojcowie, matki mieli poczucie, że, że polskie państwo, polski rząd rzeczywiście robi wszystko, co możliwe, aby ich dzieciom zapewnić to bezpieczeństwo. Zarówno to bezpieczeństwo w rzeczywistości realnej, chociażby przez działania, przez szkolenia. Też bardzo dziękuję Młodzieżowej Radzie Sprawiedliwości, Zakładowi Karnemu w Zamościu, wielu instytucjom, jak Instytut Zena z Krakowa, za przygotowanie materiałów i przeprowadzenie właśnie zajęć w tych w rzeczywistości realnej w zamojskich szkołach w ostatnim czasie. Ponad tysiąc uczniów to w krótkim czasie uczestniczyło, więc to jest to, to działanie też, to ta stanowczość w stosunku do sprawców, również tych nieletnich, aby każdy na przyszłość miał poczucie, że, że grozi im rzeczywiście surowa i sprawiedliwa odpowiedzialność karna za, no, za zabójstwo, tak, za, za zabicie młodego człowieka, ale właśnie również w rzeczywistości wirtualnej, która również stwarza bardzo wiele zagrożeń. A więc to poczucie bezpieczeństwa w stosunku do młodych ludzi, aby oni czuli się bezpiecznie, ich rodzice, jest teraz myślę, w mojej ocenie najważniejsze i dlatego właśnie Centrum Cyberbezpieczeństwa będzie te szkolenia w zamojskich szkołach i w szkołach regionu prowadzić.
Czy jest jakieś ograniczenie czasowe dla tych warsztatów dla młodzieży?
Myślę, myślę, że rzeczywistość pokaże, tak? Wszystko będzie zależało od, od tego, jakie będzie zainteresowanie. My zachęcamy, żeby, żeby nauczyciele, dyrektorzy, ale też rodzice, tak, tak było w przypadku tych zajęć prowadzonych w ostatnim tygodniu w Zamościu, że to często rodzice sygnalizowali nam tę potrzebę i, i wszystko będzie zależało oczywiście od zainteresowania i od mocy przerobowych Centrum Cyberbezpieczeństwa. Na pewno nie będzie to działanie jednorazowe. Zresztą szkolenia z bezpieczeństwa, z cyberbezpieczeństwa na pewno mają taki charakter, że coraz nowe pokolenia, coraz nowe zagrożenia, w związku z tym jestem przekonany i I bardzo proszę Centrum Cyberbezpieczeństwa w Zamościu, żeby na stałe, tak jak to robi dotychczas, było zaangażowane tutaj w Zamościu również w tę działalność społeczną, więc na pewno wszystkie zainteresowane szkoły z, z regionu zostaną zabezpieczone w odpowiednim czasie. Będziemy działać na pewno długofalowo, bo ta walka właśnie z zagrożeniami, z przestępczością, w tym wypadku w stosunku do, do nieletnich, czy, czy właśnie w obszarze odpowiedzialności nieletnich na pewno jest walką, którą musimy prowadzić stale, ale tutaj najważniejsza jest prewencja, najważniejsze jest właśnie działanie wyprzedzające przed i, i taka jest rola tych szkoleń. Myślę, że wszystko powiedzieliśmy. Tak. Jeszcze raz. A, budżet.
A, podatku.
Tak.
Może coś na temat wyników finansowych.
Centrum Cyberbezpieczeństwa oprócz tego, że ma swoją misję jako instytucja gospodarki budżetowej, musi się też sama utrzymać. Nie jest utrzymywana z podatków, tylko z pracy, z kontraktów, które uzyskamy. I udało nam się uzyskać bardzo dobry wynik finansowy w ostatnim roku. To było pięć i pół miliona zysku w bilansie rocznym. No i też zysk dla regionu jest taki, że przekazaliśmy prawie pół miliona podatku do Urzędu Skarbowego w Zamościu. Mnie jako dyrektora instytucji trochę to mam takie słodko-słone skojarzenia, no bo z jednej strony się z jednej strony podatek to podatek, a z drugiej strony cieszę się, że te pieniądze trafiają do regionu i ten region mogą rozwijać.
Bardzo dziękujemy za wsparcie Zamościa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Nowy Kurier Zamojski nie ma pytań?